Jest, przepraszam, jest taki, taki, takie zdanie, że o sprawach bezpieczeństwa narodowego nie dyskutuje się. W związku z tym nie będziemy dyskutować o tarczy.
Panie redaktorze, tak było w państwach totalitarnych i tak jest w państwach totalitarnych po dzień dzisiejszy. Natomiast w cywilizowanym świecie europejskim czy Ameryki Północnej, mam na myśli Stany Zjednoczone i Kanadę, niestety ze społeczeństwem się dyskutuje. Poza tym proszę zobaczyć, w Stanach Zjednoczonych czy w Europie Zachodniej bazy wojskowe są lokowane na terenach bezludnych, na terenach, gdzie jest mały stopień zamieszkania. A Redzikowo, w której ma stanąć ta baza, to jest trzy kilometry od stutysięcznego miasta. Jaki tu jest teren bezludny? Gdzie gmina jest zamieszkała i to dość mocno, a jeszcze trzy kilometry dalej, proszę pana, rozpościera się stutysięczne miasto. No, no to, to jaka to jest lokalizacja? To nie ma w Polsce terenów takich, gdzie jest ta przysłowiowa głusza? Nie ma tego? Jest. Ale tam trzeba, to tam trzeba lokować, a nie tam, gdzie jest po prostu duże skupisko mieszkańców. To nie tędy droga i poza tym myślę, że, że jednak e, Prawo i Sprawiedliwość powinno się wsłuchiwać w głosy ludzi, a, a nie po prostu tak jak to dawna partia, prawda, z poprzedniej epoki e, głosy ludzi miała w głębokim poważaniu, prawda? Tutaj jednak trzeba się, bo każdy obywatel ma jakieś prawo, a nie to, że wyłączamy jakby od decyzji obywateli pewne ważne sprawy. Ja nie mówię, że obywateli trzeba zaznajamiać z tajemnicami ściśle tajnymi, bo wiadomo, są to pewne tajemnice, gdzie nawet my posłowie nie mamy dostępu. Ale trzeba z nimi rozmawiać. Poza tym na Zachodzie jest tak, panie redaktorze, że jeżeli jest taka inwestycja, która powoduje, wojskowa, powoduje straty w regionie, no to z tego tytułu region otrzymuje jakieś środki na zasadzie zadośćuczynienia. A tutaj, wie pan, straty się wrzuca, społeczeństwo niech sobie radzi, a rządu to nie interesuje. Nie. W cywilizowanym świecie są tak zwane odszkodowania. Jeżeli grunty tracą na wartości i region traci na wartości, choćby tu, ze względu na turystykę, prawda, i tak dalej, to jest jakieś zadośćuczynienie, a u nas po prostu to nikogo nie interesuje, niech ludzie radzą sobie sami. Nie, nie. Tak jest, mówię, w systemie totalitarnym, nie w systemie demokratycznym. Szanowni Państwo, jeżeli chcecie, żeby w Polsce było ugrupowanie polityczne, które będzie chronić życie od poczęcia do naturalnej śmierci, które będzie bronić polskiej ziemi, które będzie sprzeciwiać się wyprzedaży polskiego majątku narodowego, w tym naszych pomorskich stoczni, zagłosujcie na Ligę Polskich Rodzin, ponieważ my słowa dotrzymujemy i zawsze głosujemy tak, jak obiecujemy.